Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza na kolejne spotkanie poświęcone dawnej technice fotografii. Opowie o niej Karol Wilczyński z Małego Objazdowego Muzeum Fotograficznego.
Z fotografią, ale przede wszystkim ze sprzętem fotograficznym, dawnym sprzętem fotograficznym w Domu Powstańca Wielkopolskiego, gdzie mamy trochę fotografii z pierwszej ćwierci dwudziestego wieku związanych z Powstaniem Wielkopolskim i nie tylko, z okresem międzywojennym, z Gnieznem, z Gnieźnianami. Są to bardzo ważne pamiątki. Przyjedzie do nas Karol Wilczyński z Kowanówka, który ma taki projekt prywatny Małe Objazdowe Muzeum Fotograficzne i jest kolekcjonerem, kolekcjonerem dawnego sprzętu fotograficznego, przeróżnych aparatów, różnych ich rodzajów. I Karol przyjedzie do nas omówić, jak to było z tą fotografią właśnie w tym okresie, w początkach dwudziestego wieku. Ponieważ no, my dzisiaj mamy tak bardzo tą fotografię dostępną, tak łatwo zrobić zdjęcie. I no, skąd tej fotografii tyle właśnie z tamtego okresu? A zachowało się jej naprawdę moc. I Karol nam przybliży po prostu, jak wykonywano tę fotografię, jakim konkretnie sprzętem, jak to było w atelier, a jak na zewnątrz. Ma bardzo ciekawe przykłady, bardzo ciekawą kolekcję. Zapraszamy bardzo serdecznie, żeby posłuchać i w ogóle spotkać się z nim i porozmawiać, bo to jest taka forma rozmowy, ale także pokazu konkretnego, konkretnych egzemplarzy, bo Karol po prostu je ze sobą przywiezie.
Czy dzięki starym technikom fotografowania ktoś będzie mógł czegoś się nauczyć na własne potrzeby? Trudno powiedzieć.
Na pewno warto zanalizować obraz fotograficzny, który mamy przed sobą w formie fizycznej fotografii. Przy czym to spotkanie jest raczej, będzie raczej skupione na procesie, czyli jak, ta, jak ma dojść do tego fizycznego przedmiotu, jakim jest płaska fotografia. Oczywiście możemy się zainspirować, możemy wziąć z tej płaskiej fotografii, z przykładów, które Karol przywiezie, bo będzie miał też prezentację, będzie taka forma wykładowa na początku, a później taka bardziej praktyczna rozmowa, a będzie można wszystkiego dotknąć. I no właściwie nie, można się nauczyć, ale nie wiem, czy zrobimy to podczas tego jednego spotkania.
Spotkanie zaplanowano na czwartek, trzydziestego marca od godziny siedemnastej w Domu Powstańca Wielkopolskiego. Wstęp jest wolny.